Cześć! Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jak sobie poradzić, jakby ułatwić sobie życie w przypadku Z Z S K. Z Z S K, czyli zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, jest to taka autoagresja, która, która sprawia, że ruchomość w obrębie kręgosłupa nam się pogarsza, jakby z roku na rok, z miesiąca na miesiąc i takie tam. Oczywiście, co jest ważne w mojej ocenie, jak przy każdej autoagresji, ważne jest dobre samopoczucie psychiczne, więc im człowiek ma lepsze flow, tym lepiej. Ale żeby jakby te ograniczenia nas tak, nie, tam, tak nam mocno nie dokuczały, to będziemy normalizować napięcie mięśniowe. Prosta rzecz, piłka do tenisa. Zrobimy sobie tak, że piłkę do tenisa wstawimy sobie między, między nasze ciało, w, tutaj w ten wał taki mięśniowy, a ścianę i robimy sobie coś takiego. Hop. Hop. Ok. I w ten sposób sobie rozbijamy trochę te mięśnie. Piłka do tenisa jest na tyle miękka, że to nie jest takie bolesne. Oczywiście robimy sobie to na jedną i na drugą stronę. Na drugą stronę nie będę pokazywał. Ok. Co jest ważne również w przypadku tych zmian w obrębie kręgosłupa, to to, żeby cały czas normalizować napięcie mięśniowe, o ile to jest możliwe, czyli tutaj to rozwiązanie z piłeczką, lub też jak macie możliwość, to skorzystajcie, korzystajcie w miarę regularnie z masażu, który te mięśnie znormalizuje i oczywiście warto stosować rehydratację dla rozciągnięcia tych przestrzeni dyskowych, żeby to ograniczenie jak najpóźniej nastąpiło. Także jak już macie zdiagnozowane Z Z S K i yy, nie wiecie co dalej, to właśnie róbcie to. Ok? Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was, Maciek Sowa, fizjoterapeuta. Bądź w dobrej formie.